Muszę się leczyć, przynajmniej tak mówią suki. Jesteś przepiękna, ale co masz w duszy? Dzisiaj zginiemy, bo diabeł nas kusi. I krew leci na drogie buty. W chuju mam hajs, ja to robię dla sztuki. Weź kurwa coś zrób, bo umiesz tylko mówić.
I będą na szyi diamenty, przelot jest piękny, tak jak jej dupa. I za 2 lata wsiądę we jestem tego pewny, bo mi się musi to kurwa mać udać. Yeah, udać. Yeah.
I powiedz mi, po co to robisz, jebany matole, jebany matole. Nam nigdy nie może się nudzić, 2 kilo na stole, 2 kilo na stole, kurwa. Yeah, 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 mhm. Robię to kurwa, bo płynie mi to gówno w żyłach od dziecka. Pierdolę S-line, wolę mieć S-class. Młody Jan Brzechwa, ale ta młoda mnie nie zna. Rozjebać scenę to jedyna misja, ty już to wiesz, brat.
Stilo masz kurwa jak wieśniak, mi parę koła brakuje do szczęścia.
Trochę brakuje do szczęścia, więc muszę to kurwa zarobić. Ten jebany talent wybierał mnie sam, więc droga stąd prosto na Olis. Dlaczego ty kurwa próbujesz w to grać, skoro dalej nie wychodzi? Oni by chcieli mnie stąd kurwa zabrać, ale dalej fuck the police. Yeah.